Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj nagrywamy za to challenge z killerem, bo dostałam komentarz od Sebastiana, że mam zagrać piątym killerem. Piąty killer, tak jak widzicie, jest to łowczyni, bo liczymy od góry i od lewej do prawej. I to wypadła łowczyni i jeszcze dostałam perki. Perki to jest, z tego co się nie mylę, to jest 23, to jest 1, to jest 17, a to jest perk 7. O, tak, takie właśnie perki dostałam i takie już sobie wybrałam, przygotowałam. Tutaj mamy jeszcze zadanko uszkodź tyle generatorów. Ja daję w takim razie ready, póki wszystko jest gotowe i będziemy się już widzieć, jak mecz będzie się już ładował. Mam nadzieję, że ten mecz pójdzie nam fajnie, więc do zobaczenia za chwilkę. Dobra, mecz się już prawie załadowuje. Ja chciałam jeszcze tylko Wam przypomnieć, że jeśli jesteście nowymi osobami na tym kanale, to prosiłabym Was o zostawienie subskrypcji na tym kanale, ale jeśli jesteście już stałymi bywalcami, bądź też jeśli jesteście nowymi, to prosiłabym Was o zostawienie łapeczki w górę i komentarzy pod tym odcinkiem. Oczywiście Waszym komentarzem może być nasz challenge, o którym mówiłam już wcześniej, czyli ważne, żebyście napisali w komentarzu, jaką jakby, czy mam zagrać killerem, czy surwem, bo to jest bardzo ważne. I nie musicie się wcale znać na grze, bo ta kwestia jest bardzo losowa. Piszecie tylko czy surv, czy killer, załóżmy, że killer, piszecie cyferkę, jakim killerem, czyli od 1 do 14 randomowa liczba, to będzie mój killer, którego ja wybiorę z waszej liczby. A jeśli chodzi o perki, to takich cyferek będziecie musieli podać mi aż 4. I oczywiście to są już cyfry od 1 do 30, które możecie podawać. I tak właśnie wybieracie perki, tylko musi być ich 4, musicie o tym pamiętać ze względu na to, że każdy killer gra czterema, maksymalnie czterema perkami. Oczywiście jest mniej, ale ja wolę jednak te 4 zachowywać. Dobra, lecimy, poszukamy jakichś surwów. Ja nie wiem, czy ten mecz mi wyjdzie. Bardzo, ale to bardzo dawno nie grałam w ogóle killerem. Więc możliwe, że ten mecz mi totalnie nie pójdzie. Mam nadzieję jednak, że będzie trochę inaczej. Dobra, słyszę, że w dużym robią.
Dobra, niszczymy paletę. Nie pamiętam, którym się rzucało, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, mamy już gościa jednego. Ja zaraz sobie spojrzę, którym się w ogóle rzuca, bo tak szczerze powiedziawszy naprawdę nie pamiętam, którym się rzuca. Dobra, zrobili tam geny, aż dwa. To niedobrze. Dobra, tym się i którym? Halo, tym i... Aha, i tak się puszczało, no dobra. To akurat mój błąd, bo nie wiedziałam totalnie jak, ale już wiem, więc aktualnie powinno pójść trochę prościej. Zobaczymy jednak, czy tak będzie. Ja idę tam. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Ściągnęli go, dobrze o tym wiem, aczkolwiek nie będę się aż tak streszczać, no bo wiadomo, to nic mi nie da. Oho! No, ślepi mnie. Ale to nieważne. Dobra, widziałam ją. No i tutaj przy okazji kręcą gena. Dobra, mamy ją. Dobra. Bierzemy. I ląduje na haczyku. Ja akurat w tym meczu się totalnie nie spinam, bo nie jest to mecz ani o adepta, ani o nic takiego, więc bez sensu miałabym się spinać. Zwłaszcza, że nie jest to nikomu do szczęścia potrzebne. Chodź tu, dziewczynko.
Dobra. No niestety został im jeden gen, więc raczej, tak jak powiedziałam, nie uda nam się skończyć tego meczu jakoś w taki, bym powiedziała, fajny sposób, ale zawsze kogoś powiesimy, trochę questika porobimy, no wiecie, jak to jest. Tak jak powiedziałam, no niestety ten mecz nie będzie należał do najlepszych. Może jeśli będzie za krótki, jeśli będzie miał poniżej jednak tych 10 minut, to zrobimy jeszcze jeden, ale jeśli będzie miał więcej niż te 10 minut, no to nie będziemy robić kolejnego podejścia. Dobra, tam robię. Nie wiem, czy uda mi się tam nawet dobiec. Może być ciężko. Myślałeś, że ja cię nie widzę, czy co? Dobra. Szybko stukniemy tutaj gena i idziemy go powiesić. Wydaje mi się, że ten mecz w sumie to przebiegł tak perfekcyjnie, bym powiedziała nawet. W sensie, że naprawdę dobrze mi poszedł. No gdyby nie fakt, że naprawdę bardzo jakby szybko zrobili nam geny, w tym tak naprawdę dwa razy po dwa geny, no to może by było lepiej, ale no trudno się mówi, czasem się tak zdarza. Dobra, ściągnęli go, tutaj ziomka oczywiście chce się z nami bawić, no to niech się bawi. Ja akurat nie mam problemu, żeby z nią pobiegać, tylko stuknę gena.
Dobra, nie bawimy się z nią, idę do bramy. Do tamtej bramy, bo tam najbardziej prawdopodobne, że ktoś będzie, bo tam ściągali go z haka. Tak, dokładnie. Co ten ziomek robił? Tak szczerze powiedziawszy, no będziemy mieli... O nie, nie trafiłam, serio. Stary, no nie będziesz mnie blokował. Jak będę chciała mieć jednego killa, to będę go mieć i tyle. Nie polecam się ze mną bawić. Nara. No dobra, tamten umarł. Oczywiście mogłam na nim zrobić memento, ale nie chciałam na nim zrobić memento z bardzo prostego względu. Ze względu na to, że tamten... O, czekajcie, klapa. Chciałam powiedzieć, że tamten mnie zablokuje, ale przecież to nie ma najmniejszego sensu, nie zablokowałby mnie przy memento. Aczkolwiek po prostu w ferworze walki nie zrobiłam tego memento, więc trudno się mówi. Na innych odcinkach za to macie na przykład jak robię memento, więc mam nadzieję, że możecie sobie odwiedzić inne odcinki. Ja jednak, tak jak powiedziałam, ten odcinek ma powyżej 10 minut, więc będzie to tylko i wyłącznie jeden mecz. Ja prawdopodobnie aktualnie dzisiaj i tak będę musiała nagrać tych meczy dużo, dużo więcej, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, że ten odcinek był taki krótki. Starałam się, ale tak jak widzicie, nie wyszło po prostu. Oczywiście surwowie teraz są bardzo, ale to bardzo przebiegli i sprytni i przy okazji bardzo mocni, tak jak aktualnie widzicie, mają złote rangi praktycznie wszyscy, a jeden jest już na opalowej. Ja niestety nie jestem taka dobra, aktualnie killerem nie gram praktycznie w ogóle, więc mam nadzieję, że i tak to, co grałam, to było wystarczające, żeby Wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tej okazji, że możecie pisać mi mój challenge do zrobienia i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!